Hejka, witajcie e, po raz pierwszy w grze Destiny. Jest właśnie w tej chwili alfa, bla bla bla. Dobra, w każdym razie przejdźmy od razu do działań. A dopiero odpaliłem tą grę, nie wiem, co mnie tutaj może spotkać. E, mamy trzy klasy do wyboru. Titan, Hunter, Warlock. Ja lubię Huntera. Weźmy Huntera. Możemy sobie, wow, fajnie, możemy sobie zrobić postać, ale jaja. Zobaczmy, human, jakiś Awoken. Wow. Awoken i Exo. Exo, nie, to dobra, to jest robot. Ja sobie zrobię babę. Lu- lubię grać ogólnie kobietami w grach, bo, bo wtedy po prostu, no, mam na co patrzeć, <laughs> rozumiecie, o co chodzi. Dobra, zróbmy sobie randomową, o, taka pani niech będzie. Kolor może, o kurde, face, zmień face. Zobaczcie, jaka ładna grafika, a to jest dopiero alfa. Rozumiecie, jaka ta, ta gra, ta gra będzie chyba jedna z takich lepszych next-genowych, które, które wyjdą za jakiś czas. Korol, ko, korol, kolor skóry. Zrobimy sobie taką troszkę opaloną, o tą. Usta delikatne sobie zrobimy. O, albo takie fajne są, no, no fajne. A mogę jeszcze, o i oczka, oczka niebieściutkie zrobimy, czy takie? Nie, takie, takie niebieściutkie zrobimy. Jakie fajne fryzury! O kurde, Johnny Bravo jakiś. Nie, no dobra, nie są aż tak. Co tu na, na masz na jeża? E, nie, no to brzydko tutaj wygląda. A takie zwykłe, takie fryz, fryzura, o Boże, jaki... Nie, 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 no co wy, co wy? A tutaj jakiś Irokez. Nie, fryzura boczna. Taki chłopczyk trochę. A tutaj, dobra, Boże, bo tutaj wiecie co, ten monitor jakoś takie ma dziwne yy, kolory, a, akurat muszę na tym nagrywać. I widzę wszystko tutaj z prawej przecież, ta fryzura. Aha, to jest ta, ten Johnny Bravo. A dobra, zrobimy sobie ją, kurde, łysą, to znaczy no łysą. Włosy czarne, coś się zmieni? Tak, troszkę jest bardziej ciemniejsze. Marking. Na oczy to będę miał fajne. Tutaj taki pasek mam rozumieć. Fajne, ale ja chcę być badass i będę miał czaszkę na ryju. A to co, co to są takie mazy jakieś? A, takie zwykłe mazy po prostu. Tutaj jakiś awatar. Oglądaliście film Awatar? To znaczy nie, nie ten film Awatar. To jest, tam był jakiś tam władca, ostatni władca wiatru. Dobra. Zrobimy sobie tak, tutaj jest tak, taki jasny. Ten. A chyba, że taki. Chyba, że taki trochę bardziej ciemniejszy niż jej skóra, ale też nie ta, nie, no chyba tak nie będzie. Dobra, niech będzie ten biały. Dobra, i to wszystko, jeżeli chodzi o tworzenie postaci. Welcome to Destiny Public Alpha. Kurde. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda już. Te chmury tam fajnie, no nie? To to słońce tak. A kurde. Dobra.
Thanks for playing, we hope you have fun. Fun będzie na bank z tej gry. Naprawdę, czek- oprócz tego, że gram sobie teraz w alfę, to też na tą grę strasznie czekam i ta łuna nad moją głową. No ale niestety musiałem to zrobić przez to, że a, światło jest złe. Holy shit!
Okay, the Skywatch is just on the other side of the steps. And it's surrounded by Fallen. Well, I'm ready if you are.
O! Dobra, y, summon vehicle. Patrz the whole, to fine. Tutaj mamy iść. O cholera, tym się biega. A jak? Zobaczcie, jak to wygląda nieziemsko. Zobaczcie. Zobaczcie. O cholera, o cholera, ale nieziemsko to wygląda. Czym się skacze? X-em, tak jak myślałem. Tutaj mamy iść? Nie, gdzieś tam. Chyba że to jest pod... Nie, to to nie jest podziemie. O kurde, podwójny skok to jest to. Lubię to w grach. No idę tam, idę tam.
You know, this place must have been amazing before the collapse.
Idę tam, idę sam. W tą czarną chwilę tyle myśli, coś tam ziomek gada, tyle.
Thousands of humans boarding the colony ships, off to build cities beyond. And now the Fallen, just picking its bones.
Granat, wiedziałem. To jest co? A nóż. A tym się strzela, okej. Czyli już mniej więcej ogarłem, o co chodzi. Dobra, e, idźmy tam. Zobaczcie, jak to wygląda nieźle. Ja pierdzielę. Te roślinki, no zobacz, ja. Te skały. Mm. Chodźmy tam, gdzie mamy iść. Ten double jump, kurde, to jest naprawdę w takich grach eleganckie. Chociaż tak prawdę mówiąc widziałem trailer z nowego Call of Duty i mi się to nie, nie podoba, wiecie? Nie, jakoś mi się to nie, nie spodobało, jakieś tam latające roje dronów. Roje? What? What the hell? Ej, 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 przepraszam bardzo, co tutaj się dzieje? <gasps> Jakie zajebiste! Tam są jakieś stworki, potworki. Giń! Kwadratem przeładowanie, as always. A ty? Ten miał jakąś kurde... Czy on się teleportuje? Czy ty się teleportujesz, bąbel? Strzelasz we mnie jakimiś samonaprowadzającymi... A jakby cię z góry wziął? <laughs> Haha, nie spodziewałeś się tego, uwaga.
Czyli to będzie takie zajebiste. O kurde. O kurde, patrz. I'm just chilling today. A mogę mu w łeb strzelić teraz? Yeah. Robimy ślady, ale faza, kurde, idź tam. Gdzie, gdzie, gdzie w ogóle? A tutaj mamy iść. Zbierzmy to. Co, co to jest? Nie wiem, ale okej. Zobaczcie, kurde, ale grafika świetna, no nie? I to jest alfa. To jest alfa.
We're in. This was one of Skywatch's old array stations, a link to the lunar colonies.
Zobaczcie, tam sobie inny jakiś chyba gracz idzie, no nie? Fajnie, fajnie. Co mi, co mi się dzieje z ekranem? What the hell? I don't like this shit.
Dead end. Fallen sealed this gate. I can get it open.
Okej. For details. Fajne. Przygotujemy się na każdą ewentualność, dlatego sobie już tutaj staniemy.
Fallen really didn't want anybody getting in or out.
I co? I gówno. I gówno.
What is this?
Właśnie, co?
Lots of motion ahead. I've got a bad feeling about this.
I've got a bad feeling about this too.
It can't be. It's the Hive.
What the fuck? Wow! Wow! O cholera! Kill him! Kill him go! Kill him! O cholera, ale fajnie. I have a bad feeling about this. Gościu mówi, że wyczuwam dużo motion, czyli ruchu. I w dupala! <laughs> Headshot! Headshot z tego. Huh. Headshot z noża. Muzyka się chyba zaraz skończy, to oznacza jedno. Koniec imprezy. Nie, muzyka się jednak nie skończy, to fajnie.
There's a wizard here. You see something floating in the air, you have to kill it.
Tutaj jest jakiś wizard, mówił.
Ty! Bez takich! Level cztery. Fuck yeah! Kurde, ale zajebista gra. Ale będzie granie. To jest chyba takie trochę... Trochę mi to przypomina Borderlandsy, no nie? Tyle, że to chyba będzie takie multimassive. God damn it. Hono tutaj. Nie ukryjesz się przede mną. <laughs> Okej. Tam mnie się coś świeci. Tutaj widzę, że pan chyba mnie nie zauważył. Upsi.
The wizard's here!
Dobra. Headshot, headshot. Headshot, headshot. <laughs> Prawie zginąłem. Nie gadaj, że on sobie ich tutaj będzie spawnił po prostu. To, to u góry to jest chyba moje jednak życie. Oh god damn it. Oh god damn it, ale to jest świetne, ludzie. Jak dobrze, że kurde, dzięki Sony PlayStation dostałem możliwość grania w tej alfie. Okej. Dobra, jeszcze trochę ma tego pancerza, ale za chwilę... Za chwilę będzie okillem. Dobra, pancerz is dead. Kurwa, coż on tak... Cóż ty tak skaczesz, bąbel? O kurde, dobra, zrespawnił sobie tych biegających. Ale oni na szczęście szybko padają. Padają, hajfy. Hajfy, no dawaj. Kielam, dobra. Jezu, ale się już wkręciłem w tą gierę, ale będę w nią grał. Dobra, i ciebie. Boże, znowu od, odnowiłeś sobie... Odnowił sobie osłonę. Mogę broń zmienić? Mam inną? Mam. Wiedziałem, że trójkątem się zmienia. Kubson, skąd wiedziałeś? Mam lekkie doświadczenie w takich grach, wiecie? Gincie tutaj. I ty też! I ty też! Nie, dobra, o, o, chowam się. Jednak na taki dystans to jest nieskuteczna broń. Ej, Kubson, to chyba oczywiste. Trochę mam za głośno, dobra. To jest chyba oczywiste, dobra. Tam, tutaj uciekniesz. Kurde, nie mam granata. Dobra, przeładuj, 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 przeładuj. Granat się odnawia? Ma jakieś C D, czy po prostu muszę znaleźć? Bo nie do końca przekminiłem. Co to za czarna dziura tutaj?
Upsi. <gasps> Przeteleportował się jebany. Dobra, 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 dobra. Widzę, że już... Mamy granat! Jej! Dobra, i dawaj go kielem! Kielem, dawaj tą broń! Dobra, nie, jednak wolę tą. Jednak wolę tą, ta jednak z tą mi się... Uuu, dobra, leży. Leży, mission complete.
The Hive haven't been on Earth in centuries. That wizard came from the moon. I thought we had them contained there. The darkness could be a lot closer than we think.
Dobra, mission end second remaining. Tutaj pewnie jeszcze mogę sobie biegać, póki ten czas się nie skończy i coś ewentualnie pozbierać, tak? Ale widzę, że tutaj nic nie ma chyba. Nic tutaj nie ma. Okej, zrobiliśmy misję. <laughs> To jest chyba taka y, tutorialowa misja. Ale kurde, naprawdę, jeżeli wam nagram teraz te wszystkie materiały, które chcę, siadam do, do tej gry i po prostu sobie gram. Jeżeli byście chcieli jeszcze jakieś materiały z tej gry, to dajcie znać w komentarzach. Ja bardzo chętnie bym z tego nagrał. Zobaczcie, kurde. czterdzieści trzy kile, zero śmierci. Kozacko, nie? Ale kozacko, nie. Ja jestem lepszy w Counter-Strike'u. No, halo, no, aha, trzeba chyba continue, wow. Wow, wow, wow. Time, dziesięć minut, oh yeah. Kurde, no, continue chcę. Aha, trzeba trzymać, o, <laughs> rozumiem. Okej, mamy jakiś upgrade menu. Czy to jest mój ship? Friend online. Kto jest online? Invite friends, nie wiem, nie wiem, jak to zrobić. Dobra, w każdym razie chodźmy tutaj. Grzmot jest online. Dobra. Co, co ja mam tutaj zrobić? To. Upgrade, nie. Set destination, a widzicie. Kurde. Messages. Mogę tutaj? Nie wiem, launch, nie, nie wiem gdzie, gdzie mam lecieć. Lecę tam. Chociaż to, to tutaj chyba jest multi, no nie? Tak, jest napisane sześć na sześć, ok, czyli tutaj mamy tak jakby mamy tak jakby grę singlową i multikową. To bardzo fajnie, o tym akurat nie wiedziałem. W ogóle też się nie, nie interesowałem zbytnio tym tematem tej, tej gry. Tylko było wtedy, o, Destiny fajne, widziałem, coś tam się strzela, dy, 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 okej.
Oh yeah! O, jak fajnie wyglądam. Gracze sobie tutaj chodzą bardzo fajnie. Hej! Hey bitches! Access Vault. Co to jest? Armor, Weapons, General. To chyba coś typu bank, mi się wydaje. A tutaj jest co?
What do you have for us, Hunter?
Nie wiem, co, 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 co ty jesteś za bąbel. Encoded Engram. Co, co to jest w ogóle? Boże.
Back out into the dark?
Naprawdę, do, do ogarnięcia tej gry myślę, że troszkę czasu mi... O, tutaj widzę, że mamy Gunsmitha. No, dawaj, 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 bąbel. Może jakaś lepsza broń. To jest nasza chyba waluta, no nie? Ten glimmer. Nie wiem, ale trzeba sobie zmienić na jakiś, kurde, szybkoszczelny pistolecik. No. A jak ile kosztuje? A, requires. A, tutaj jeszcze levele, proszę pani, są. My chcemy... Co to jest w ogóle? Details. Będzie... A, o jest, dobra, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę. Jest jedna tutaj z lepszych, okej, okej. Tutaj było chyba jeszcze napisane, że po jakimś tam czasie te bronie się odświeżą, tak? Stock refresh, no. To jest, kurde, też bardzo fajne w takich grach zrobione. Nie cały czas jest ten sam stuff, tak więc możemy co trochę tutaj przychodzić i sprawdzać, czy ewentualnie nie ma nowych broni. Zobaczmy. Dobra, tam musimy iść w każdym razie, ale to już sobie... Jeżeli byście chcieli, tak jak mówię, materiały jeszcze z tej gry, czy jakaś tam rozgrywka multi, napiszcie w komentarzach, ja sobie chętnie to ogram. Zobaczcie, jak to nieziemsko wygląda tutaj. O Jezus, Jezus, dlaczego ja wcześniej tego nie widziałem? Wyskocz sobie tutaj i teraz na cybenia zajebiste. Ta planeta tutaj wygląda trochę jak piłka do tenisa, do baseballa znaczy. God damn it. Zajebiste to wygląda. A co to się stanie, jeżeli skoczę? Whee! O! U, um, umarłem sobie. Więc jeszcze raz do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Zostawcie like i trzymajcie się. Cześć. Pa.